Lublin jest profesor Wiesław Poleszak, psycholog, psychoterapeuta, profesor Lubelskiej Akademii W S E I. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Jak minęły święta, panie profesorze?
No jak zwykle szybko, tak? Dużo mamy planów, dużo przygotowania, a później bardzo szybko to mija, ale na szczęście w rodzinnej, spokojnej atmosferze.
Czyli udało się panu e, e, przetrwać, nie zwariować w te święta, co nie jest takie oczywiste, bo e, od lat właściwie badania psychologiczne mówią o tym, że święta są jednym z najbardziej stresujących momentów w naszym życiu.
Tak, rzeczywiście jest to stresor, który jest naprawdę w czołówce, tak, w pierwszej dziesiątce. Oczywiście są większe takie, które wiążą się z, ze stratą, z chorobą, ze stratą bliskich osób. Ale rzeczywiście to jest pewnie też nie bez powodu, tak? No bo
No właśnie, dlaczego? Bo wydaje się, że tak, z jednej strony czekamy na to cały rok, z drugiej strony y, y, chcemy, wielu z nas chce się spotkać z bliskimi i jest to taka okazja y, do takich pozytywnych też emocji. To skąd ten stres?
dobre pytanie, bo pamiętajmy o takiej prostej rzeczy, że my jak mówimy, że to jest stres, to się skupiamy na tym, co jest tą negatywną stroną, nie? Że jest ten niepokój, jest lęk, jest jak to pójdzie, co to będzie, czy ze wszystkim zdążymy. Ale jest ta druga strona, że nas stresują te rzeczy, które są dla nas ważne, tak? Czy rzeczywiście wszystko jest dla nas ważne, to co powinno być, bo jak dzieci się stresują na przykład nadmiernie, tak jakimś sprawdzianem, chciałem powiedzieć kolokwium, to studenci. No to możemy jakby tutaj decydować, jakby dyskutować. Natomiast oczywiście święta, one są póki co i na szczęście dla nas ważne, tak? Myślę sobie natomiast, że one mają takie dwie warstwy, tak? Z jednej strony to, o której pan redaktor powiedział, mianowicie ta spotkania rodzinne i ta atmosfera i, <clears throat> i pewna wyjątkowość tych świąt, bo to mamy zakodowane już w, od dziecka, tak, że to się dzieje coś ważno, wa- ważnego. Ale z drugiej strony też to spotkanie to jest, uruchamia w nas ten element przygotowania, tak? To jest to przygotowanie, żeby wszystko było super, bo skoro to jest tak ważne, to musi być wszystko idealnie, bo przecież wiadomo, że jakby nie było do końca posprzątane, to Pan Jezus by się nie urodził, tak?
Tak jest. Do, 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 do domu z brudnymi szybami by nie przyszedł.
E, nie, absolutnie nie, bo oczywiście w, w jego czasach te szyby były doskonale czyste i przezroczyste.
No właśnie, ale e, czy ten stres, bo, bo to z jednej strony oczywiście, jak pan profesor wskazuje, pewien, pewien rodzaj tremy, e, nawet takiej e, o, o znaczeniu pozytywnym, ale też e, pojawia się, pojawiają się, pojawiają się trudne momenty w czasie takich e, świąt. E, Ten stres no, czasami nas gubi po prostu.
Ja myślę, że też jeszcze ważnym elementem jest ten jakby ważny, przełomowy moment, bo my mamy też taką w motywowaniu się też ważne takie punkty odniesienia, tak? I one wpisują się czasami w drobne zadania, nie? Że jak zrobię to coś, to wtedy sobie odpocznę, albo jak zrobię, osiągnę, nie wiem, zdam egzamin, to sobie wtedy pojedę na wakacje, albo nawet już w cyklu życia, tak? Mamy połowę życia za sobą, trzeba to podsumować i jakoś coś zmienić w tym, tak? Ale też jakby święta są takim ważnym punktem, jakśmy wspomnieli, więc często też chcemy jak najwięcej rzeczy domknąć przed tymi świętami i myślę sobie, że to też generuje bardzo duży stres, że my sobie planujemy, planujemy.
A może też gubi nas trochę perfekcjonizm, czy chęć bycia najlepszym, czy wręcz jakaś taka potrzeba bycia idealnym?
Może na pewno u niektórych tak, bo pamiętajmy, część z nas jest perfekcjonistami i ta cecha jest ważnym elementem ich osobowości i to tym się też kierują w codziennym życiu. Ale myślę, że one są, oni są zawsze perfekcjonistami, tak więc święta tutaj niewiele zmieniają ani w jedną, ani w drugą stronę.
Chociaż z drugiej strony te okazje i, i spotkania w, w gronie najbliższych, ale też w gronie ludzi, których nieczęsto możemy spotkać się razem, wspólnie, no to powodują pewne pytania, które, z którymi nie zawsze chcemy się konfrontować na przykład.
To prawda, też yy, tak, to <clears throat> mój bratanek niestety też doświadczył tego, yy, tych pytań, chociaż ciocia go bardzo mocno broniła przed tym.
Kiedy ślub, kiedy dzieci, kiedy awans w pracy.
Rzeczywiście też to są takie rzeczy, które trochę naszym dzieciom obrzydzają te święta, tak, bo zaczyna się jakby rozliczanie, bo mamy też tak trochę jak rodzice, że jak zapytamy przy rodzinie, to może nam nie odburkną albo nie odpyskują, albo coś innego nie zrobią, a może odpowiedzą w końcu. Nie uciekną od tej odpowiedzi. No nie najlepszy moment, jednak z badań wynika, że najlepsze momenty do rozmowy z dziećmi to są takie, gdzie wspólnie, nie wiem, gramy w coś, bawimy się, żartujemy. One same wtedy powiedzą, tak? W miłej atmosferze, w takiej trochę niezobowiązującej, bez napięcia. Więc święta z natury rzeczy po trosze są takie, a po trosze nie, tak? Jeżeli rzeczywiście jakby siądziemy i po kolacji zaczynamy się wspólnie rodzinnie bawić, grać i no to wtedy powiedzą pod warunkiem, że jak nie ma obcych, bo to też nie do końca, czy obcych w sensie tych dalszej rodziny, tak? Um, więc takie odpytywanki to nie jest dobra rzecz przy, przy świętach. Natomiast myślę sobie, że też święta też jakby w pewien sposób są dla nas czasami trudne przez to, że przypominamy sobie o tych, których nie ma, którzy odeszli, których zawsze nam towarzyszyli. I to w różnych wymiarach, nie? Czasami, bo nam pewnych smaków brakuje, bo raz z naszymi babciami czy mamami odchodzą pewne, wydaje się, że nie ma ludzi niezastąpionych, to nie jest prawda. Um, <clears throat> znikają pewne smaki, pewne tradycje, pewne...
Bo na uszka najlepsze robiła babcia, bo...
Tak, dokładnie tak. I, i jakby możemy szukać tego smaku i pewnie może to nie jest problem <laughs> czarodziejskich rąk babci, może też produktów, ale co by nie powiedzieć, Pamięć nasza, ta związana ze smakiem, jest bardzo e, intensywna i nam czegoś brakuje i to też generuje pewne wspomnienia, czy też te bardzo nie, niedawne, tak? Więc też pewna nostalgia się może też pojawić. E, Ale dobrze, że się pojawia, no bo to znaczy, że to były ważne dla nas osoby.
I ważny dla nas czas, o czym dziś mówi profesor Wiesław Poleszak, psycholog i psychoterapeuta, Lubelska Akademia W S E I. Panie profesorze, no święta za nami, ale przed nami chyba nie mniej stresujący okres noworoczny. Oczywiście zabawa sylwestrowa, czy, czy jakiś, jakiś rodzaj świętowania tego, tego czasu to jest jedno, ale, ale też to, co często pojawia się przy okazji Nowego Roku, czyli postanowienia noworoczne, jakiś rodzaj motywacji do działania. No jak to, jak to z tym jest? Po co są nam postanowienia noworoczne? I czy dobrze, że są?
Na pewno dla niektórych z nas tak. Znaczy, myślę, że dla wszystkich dobrze, że sobie planujemy, natomiast dobrze wiemy, że tylko część z nas tych planów dotrzyma.
Podobno jeden na dwudziestu ludzi dotrzymuje w ciągu, w dłuższej perspektywie, w ciągu pół roku tych swoich postanowień, celów.
Bo to trochę też tak jest, nie, że jak ktoś chce zmienić, jest takie powiedzenie, jak człowiek chce, to szuka sposobów, jak nie chce, to szuka powodów. I mam wrażenie, że my często dla nas ten pierwszy stycznia to jest taki powód do tego, żeby coś postanowić, co na poziomie motywacji nie jest dość silnym takim motywatorem, tak powiem. Ale, ale też pewnie to skłania nas do refleksji, tak? No bo myślę sobie, że to też znów jest takich kilka powodów. Jeden to, to coś powiedziałem, że to jest taki ważny moment przełomu pewnego, tak? Przybywa nam coś, zamykamy, coś podsumowujemy, e, więc też postanawiamy coś zmienić, tak? I to jest taki jeden z elementów. Na pewno też druga rzecz, że ponieważ to wszyscy robią, to i my też coś sobie tam planujemy. Natomiast to na pewno nie jest to silny motywator wewnętrzny, bo pamiętajmy o tym, żeby coś zmienić, to musi się pojawić, z, najlepiej jakby się pojawiło od wewnątrz, tak? Jakby to jest konsekwencja pewnego przewartościowania, pewnego, pewnej refleksji, zadumy. I pewnie ten przełom roku jakby sprzyja temu, żeby się zastanowić. Trochę mamy więcej tej przestrzeni, więc bardziej się na sobie zatrzymujemy. I tu nam to pomaga, natomiast no później znów wracamy do tego kieratu, do pewnych obowiązków, których coraz więcej się pojawia i coraz trudniej tych postanowień dotrzymać. I może to nawet nie jest tak, że te, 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 to, to my jakby gdzieś tam niedoskonale to planujemy, tylko że no to jest ta presja wielu spraw. No żeby to dotrzymać, to jednak trzeba było bardzo mocno przebudować sobie ten plan, tak, naszego funkcjonowania, mocno to gdzieś wpisać w te w te codzienne działania i wtedy pewnie byśmy wytrwali, tak? No ale żeby to zrobić, no to trzeba pewnego wysiłku, a żeby mieć ten wysiłek, to musi być dla nas bardzo, bardzo ważne i wynikać z tego, co tam sobie ustaliliśmy wewnątrz.
O postanowieniach, między innymi postanowieniach noworocznych dziś rozmawiamy z profesorem Wiesławem Poleszakiem, psychologiem, te, psychoterapeutą, profesorem Lubelskiej Akademii W S E I. Słuchaczom Radia Lublin bardzo dziękujemy, a na ciąg dalszy naszej rozmowy zapraszam na radio lublin kropka p l i do naszych mediów społecznościowych. Panie profesorze, a właściwie ta zmiana to jest nam po co? Dlaczego przychodzi taki moment dla wielu przy okazji właśnie końca roku czy początku nowego roku, w którym decydujemy, że będziemy jeść mniej słodyczy, czy zrzucimy kilka kilogramów wagi, albo zaczniemy oszczędzać, bo właściwie te postanowienia, co potwierdzają badania prowadzone od, od lat, że kwestie postanowień noworocznych dotyczą w dużej mierze albo zdrowia, albo pieniędzy.
Mhm. Mhm. Y mhm.
Co, co nas, dlaczego ta zmiana jest dla nas tak ważna?
Pamiętajmy o tym, że zmiana to element rozwoju, tak? Każdy z nas ma wpisany taki pewien e, ideał. E, mam, my nosimy w sobie pewien obraz siebie, co jesteśmy, ale też pewien obraz tego kogoś, kim chcielibyśmy być, tak? E, i to jakby...
I jeśli chcemy zmiany, to nam się ten obraz naszego ja, naszej osobowości nie podoba?
On zawsze się będzie nam nie podobał, bo on jest zawsze trochę jakby przed nami, tak? To jest tak jak trochę ze skakaniem wzwyż, nie? Że nas prowokuje czy zachęca do zmierzenia się z tą poprzeczką, to, że ona jest trochę wyżej, jakby jest trochę ponad nasze możliwości i sprawdzamy się, czy my to przeskoczymy, tak? Więc to jest taka naturalna, zdrowa tendencja do rozwijania siebie, pokonywania swoich, czy to ograniczeń, czy to doskonalenia siebie. I to super, jak to mamy, tak? Bo dzięki temu stajemy się lepsi, no nie wiem, czasami szczuplejsi, przez to zdrowsi. <clears throat> Ale też pamiętajmy o tym, że no nie zawsze ten szczuplejszy to zdrowszy, tak? Bo to też mamy z tym związane zaburzenia. Więc myślę sobie, że tak jak powiedziałem, ten pewien namysł nad sobą, bo my cały czas wiemy, co powinniśmy zmienić, tak? Tylko że te codzienne sprawy, obowiązki, czasami problemy sprawiają, że my to odkładamy na później, nie? I przychodzi taki ważny moment jak zmiana roku, bo trzeba podsumowujemy sobie coś. To jest też cała nasza kultura nas skłania do tego, że coś się zamyka, coś się podsumowuje, za coś się dziękuje, coś się planuje, więc też jakby dotyka to także naszej sfery fizycznej czy psychicznej, że chcemy coś tam w nowym roku zmienić. Ale tak jak mówię, też ta perspektywa takiego, właściwie ten czas trochę takiego zatrzymania się, które dają święta, Nowy Rok, wyhamowania, pozwala nam głębiej trochę zajrzeć w siebie, zatrzymać się na sobie, jakby sobie uświadomić, czego my potrzebujemy. Jak, jak bardzo to wzmocnimy, jak sobie to przewartościujemy, już kolejny raz to używam tego, ale to jest dość ważne, tak, bo to musi być dla nas element no, niezwykle ważny, żebyśmy dokonali tego, wytrwali w tej zmianie. Tak?
To a propos właśnie wytrwałości, no, no właśnie cztery do pięciu procent ludzi w dłuższej perspektywie trzyma się tych swoich postanowień. Dlaczego jest tak, że no ta motywacja, która pojawia się no właśnie w jakimś przełomowym momencie, niech to będzie koniec czy początek nowego roku, ona dosyć szybko jednak się kończy.
Mhm.
Z czego to wynika?
Tak jak wspomniałem, bo to jakby jedno z czego to wynika, a później pewnie przejdziemy do tego, co zrobić, żeby jednak tak.
I co zrobić? Tak jest, bo może to jest ważniejsze, jak pracować.
No ale myślę, że wynika z tego, jakby z presji, którą mamy, bo my mamy w takich ciekawych czasach żyjemy, pewnie każde są ciekawe dla każdego, ale teraz mamy z jednej strony bardzo łatwo, no ale to też łatwo sprawia, że my bardzo dużo bierzemy na siebie, tak? To znaczy mamy łatwo się komunikujemy, ale przez to dużo tych komunikatów wykonujemy. Łatwo jest nam dotrzeć do informacji, no informacje nas zalewają, więc też trudniej nam się zorientować w tym świecie. Jesteśmy trochę takim pokoleniem bardzo czy po, przeciążonym, tak, informacjami, tak? A to wymaga pewnego wysiłku, żeby dotrzeć do, do tej zdrowej, prawdziwej informacji. Ludzie szybko rezygnują z tego, tak? Ale wróćmy do tego, czemu się te postanowienia. Myślę sobie, że jakby zalewanie nas tymi różnymi sprawami, różnymi zadaniami, coraz ich więcej, coraz więcej i my zaczynamy rezygnować z tego czegoś, co jakby mm, przyjęliśmy sobie dodatkowo, tak? No bo przychodzą, zaraz przyjdą, dobrze, przykładowo, planuję sobie biegać, tak? Planuję sobie biegać i pewnie nawet na początku jest jeszcze ta, nie nabrałem sobie tych zadań, więc jestem w stanie tego systematycznie to utrzymać. Pewnie niektórzy już po pierwszych zakwasach powiedzą, nie, to nie jest fajne i może, może sobie trochę odpocznę. No i to morze jest głębokie, szerokie, łatwo się utopić, nie wracamy do tego. Inni wytrwają, natomiast zaczną się pojawiać takie kolizyjne rzeczy, tak? A tutaj muszę dłużej już zostać w pracy, więc już moja godzina biegania znika, tak? No dobra, odłożę sobie na wieczór, ale wieczór już jest zmęczenie, więc trudniej. Więc jeżeli to jest bardzo mocno gdzieś tam zinterioryzowane, bardzo wewnętrznione takie, no to jeszcze wytrwam, tak? Natomiast dochodzą kolejne rzeczy, które są kolizyjne takie, to też są ważne, tak? Nie wiem, dzieci nagle muszę wybrać między bieganiem a odwiezieniem dzieci na e, jakieś zajęcia, tak? No i zaczyna być to bardzo trudne, chyba że tak sobie to jest dla mnie ważne, że ja sobie pod to cały planuję, jakby tak odpowiednio wcześnie zaplanuję, przewidzę te okoliczności, które są niesprzyjające i jakby znajdę rozwiązanie, ale to wymaga już do takiego wy-, dodatkowego wysiłku, energii.
No, pewnego planu, planowania, planu realizacji tej naszej motywacji.
Tak. Ale plan na plan, tak? To znaczy plan jakby taki, o kurczę, no ładna pogoda, nie, ten będę jeździł na rowerze, tak?
Tak.
No to to jest takie przyjęcie sobie lekkiego, tak? Przy pierwszym zdarzeniu z wymogami, tak, czy to aury, czy czegoś, czy braku powietrza w kole, ja już zrezygnuję z tego, tak? Ale jeżeli ja sobie to wpiszę, jakby zaplanuję wraz z innymi rzeczami, które jestem w stanie oczywiście przewidzieć, i tak przyjdzie ten element nieprzewidywalny, tak? Ale em, przewidzę i sobie to jakby zabezpieczę się, to raczej wytrwam. Jak wytrwam i zaczną przy, przy, przyjdą, za, zacznę doświadczać tych wzmocnień pozytywnych jako skutek już tego wdrażania, no to już jesteśmy w domu, tak? W sensie takim, że ja biegam, a zaczynam już doświadczać tych endorfin, jestem z siebie zadowolony, dumny, że, mi, że jestem wytrwały i jakby sam organizm już się tego zaczyna domagać, to już wtedy wytrwam, tak?
Czyli z jednej strony dobry plan, realny plan, z drugiej strony pewna samodyscyplina i konsekwencja, jakiś taki systematyczność w realizacji. To są niezbędne elementy, żeby,
Tak. Ja bym zaczął od tego, żebym sobie bardzo mocno odpowiedział na pytanie, ze względu na jakie swoje ważne rzeczy, czy jakie wartości to podejmuję. Czy na przykład, żebym sobie powiedział, że to jest dla mojego zdrowia i wiem, że jak tego nie zrobię, że na przykład to bieganie, tak, to może mi przedłużyć, nie wiem, rok, miesiąc biegania, dziesięć lat życia, tak?
żeby motywacją nie było fajne zdjęcie na mediach, w mediach społecznościowych i
Dokładnie, albo żeby tylko się pochwalić tym, że już rozpocząłem, bo takich będzie wielu, tak? Natomiast ci, którzy wytrwają, to już jest trochę mniej. Natomiast oczywiście jest kilka takich, bym powiedział, trików, które mogą nam pomóc w tym. Przede wszystkim warto oczywiście te, to uruchomienie tego o, społecznościowego kontekstu też jest ważne, ale na zasadzie takiego dwojakim. To pierwsze, żeby jak najwięcej bliskim powiedzieć, bo my często w tajemnicy robimy to, bo jak nam się nie uda, to nie, nie, wypo-, nie będę wypominały.
to, że nie, nie, porażka nie będzie, nie będzie jakby szeroko.
Zwłaszcza dzieci, które są perfekcyjne w tym, tak? <clears throat> Tak, ale to jest właśnie błąd, bo y, potrzeba tych, potrzeba nam, y, potrzeba nam właśnie innych, żeby oni nas motywowali, tak? Dobrze to robić w grupie, tak? To znaczy, żeby znaleźć sobie kogoś, bo jak ja będę słabszy dzisiaj, to nie wiem, kolega mówi, dobra, stary, Ja już czekam na ciebie, wiem, że ci się nie chce, ale chodź, krócej pobiegniemy, ale pobiegni, pobiegnijmy, tak? A ja mam takiego przyjaciela, który przy, przybiegł dziesięć kilometrów do mnie, żebyśmy dwa razy, dwa kilometry pobiegli, tak? Dobry przyjaciel, tak? No dłuższe dystanse też biega. Ale to było motywujące, tak? Um, no bo już jak on dziesięć kilometrów przybiegł, to przecież nie wyjdę, to nie zrezygnuję.
Czyli dobrze, jak jest też motywacja zewnętrzna taka.
Jest tak, oczywiście tak, bo to jest, ona jest tak, jakby zewnętrzny jest ten bodziec, natomiast wewnętrzny, ono uruchamia tę wewnętrzną motywację, tak? E, czyli raz, że z kimś, dwa, żeby też jakby powiedzieć o tym, nie, żeby powiedzieć no, bliskim, jakby mi się nie chciało, to pamiętajcie, że prosiłem was, żebyście mnie po prostu zachęcali, tak? Oczywiście niekoniecznie negatywnie, lepiej pozytywnie, bo to mocniej działa, tak? Ale też, żebyśmy mieli takie pewne etapy, tak? Żeby się po tych etapach trochę jakby świętować, że już po tygodniu, tak? Że udało mi się tydzień wytrwać, tak? Później, nie wiem, po miesiącu kolejny etap, żeby mieć takie pewne checkpointy, takie momenty nagrody, tak? Żeby się nagradzać wewnętrznie. Bo już to, że jeżeli to będzie dla mnie naprawdę ważne i pozytywne, z pozytywnych motywów wynikało, to już to, że to zrobię, to przyjdą pozytywne emocje, tak? Bo tak jesteśmy sfunkcjonowani. Zresztą jedna z definicji poznawczych radości to jest doświadczanie postępu w, w planowanym działaniu, tak? To jest, warto sobie popatrzeć, że to, to jest przepis na radość, tak? W życiu.
A co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli nam się nie uda? Jeśli być może mamy zbyt duże oczekiwania wobec siebie albo po prostu wymagania, czy, czy narzucimy sobie takie zadania, którym nie jesteśmy w stanie sprostać?
Bardzo dobre pytanie.
Czy to dobrze, czy to źle?
Bardzo dobre pytanie, bo to jest też taki, pamiętajmy o tym, że jak jest, powiedziałem, że w życiu naturalny jest rozwój i planowanie i zmiana.
Tak, bo mówimy o tych pozytywnych emocjach, radość z, na jakiegoś etapu, zrealizowanie jakiegoś etapu, rozwój, możliwość rozwoju, no ale, ale życie to nie tylko te, te dobre momenty, prawda?
<clears throat> Tak. Tak, jakby przychodzą kryzysy, tak?
No właśnie.
Kryzysy mniejsze i większe i także pewnie w tych postanowieniach przyjdą kryzysy. Pamiętajmy, że kryzys jest pewną załamaniem pewnej linii działania, linii życia, tak? Jakby te poważniejsze to linii życia, te mniejsze to takiego linii działania, tak? I, i pojawią się tam negatywne emocje, ale też popatrzmy na to właśnie tak zdroworozsądkowo, to znaczy, że jakby zadaniowo, nie? Że okej, mam kryzys, nie udało mi się, nie koniec świata. Przez to, że mi się raz czy dwa nie udało, nie zrezygnuję z tego. Bo my bardzo często wchodzimy tutaj w emocje i jakby pojawiają się właśnie, czasami sami sobie robimy taki <clears throat> no, bym powiedział, kipisz emocjonalny, negatywny yy, i, i jakby atakujemy siebie za to, że nam się czegoś nie udało, że się nie powiodło i później już tyle negatywnych emocji wokół tego jest, że już wolimy po cichu odchodzimy od tego. No i to jest właśnie nasz błąd, nie? Że nie dokopujmy sobie, tylko popatrzmy, no kryzys jest elementem rozwoju. Kiedyś taki znany y, polski psycholog, który Dąbrowski, który mówił o dezintegracji pozytywnej, tak? Żeby wejść na wyższy poziom, to trzeba najpierw doświadczyć kryzysu, tak? E, więc potraktujmy to jako okej, coś mi się nie udało, spróbuję to przeanalizować, zobaczyć, co mam zrobić do tego, żeby, kolej, żeby wytrwać dalej, tak? Żeby nie rezygnować.
Tylko, panie profesorze, czy my jesteśmy nie wiem, jako społeczeństwo, czy jako, jak, jako ludzie tak skonstruowani, że my potrafimy sobie z tym poradzić, żyjąc w świecie no trochę jednak idealnym, czy przynajmniej z idealnymi oczekiwaniami wobec świata, wobec siebie, że jesteśmy w stanie zaakceptować, że pojawił się kryzys, pojawił się błąd, nie daliśmy rady.
Chyba odpowiedź jest w tym, co pan powiedział. To znaczy, że jeżeli my się odnosimy do ideału, to jesteśmy z góry skazani na niepowodzenie, bo ten ideał ma nam wyznaczać pewien kierunek, w którym zmierzamy, tak? A my czasami jakby próbujemy się budować swoją wartość w oparciu o ten ideał. Jak się zbliżam, jak się osiągnę ideał, to będę doskonały. Uwaga, pomyłka, tak? To jest droga do no, skraj przepaści, tak? Ideału nigdy nie osiągniemy. Ideał jest tym czymś, co jak się zbliżymy do niego, to on się odsunie, tak? Bo on nam wyznacza kierunek i taka jest natura ideału, że ma nas ukierunkowywać. Natomiast my mamy czerpać jakby satysfakcję, ile nam się udało zrobić, tak? No to znaczy i teraz popatrzmy na ten przypadek. No, zawaliłem, nie wiem, dwa, że tak powiem, wieczory, kiedy miałem biegać, tak? Eee, Okej, co się stało, tak? Warto też mieć refleksję, no bo byłem bardzo zmęczony, no mam prawo być kiedyś zmęczony, tak? Więc okej, to nie koniec świata, nie negatywne emocje, które mnie zniechęcą, tylko analiza i powiedzieć, dobra, no to mam prawo do tego, do zmęczenia, przesunę sobie, ale nie rezygnuję, bo to, co osiągnąłem, mam już dwa tygodnie biegania, tak? Przeszedłem już kryzys, przeszedłem tym, mam satysfakcję z tego. Nie chcę z tego zrezygnować, co dobre, tak? Ja to dlatego, co dobre próbuję robić, bo to nas lepiej motywuje niż ta nasza krytyka, no zwłaszcza, że my jako też chyba społeczeństwo mamy taką tendencję do narzekania, do właśnie takiego motywowania się negatywnymi rzeczami. A z badań wynika, że to mniejszą ma siłę niż to, że pochwalimy siebie, docenimy, że skupimy się na tym, jak było fajnie, jak mi się e, udawało, tak?
Więc nawet jak się nam nie udaje po kilku tygodniach czy miesiącach dotrwać, dotrzymać tych obietnic, to może właśnie warto pozytywnie popatrzeć, że za chwilę koniec roku i nowy rok i nowe <laughs> możliwości postanowienia.
Dokładnie tak. A na pewno wróćmy do tego, co dla nas ważne, tak? Bo jak wyprowadzimy z tego, naprawdę tak sobie z, z głębokiej takiej refleksji nad sobą, nad tym, co jest dla mnie ważne, co chcę robić i po co to chcę robić, tak? No to wtedy ta motywacja będzie naprawdę silna, tak?
I tej siły i, do, i konsekwencji w realizacji swoich planów, zamierzeń, motywacji chyba wszystkim należy życzyć, o czym, o czym dzisiaj mówił dla Państwa profesor Wiesław Poleszak, psycholog i psychoterapeuta, profesor Lubelskiej Akademii W S E I.
Absolutnie tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu udanego tego nowego roku, nie tylko w postanowieniach, ale też w pozytywnych doświadczeniach. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.